Od miłosnej przygody w reality show po ślub marzeń. Zwycięzca Hotelu Paradise szykuje się do najważniejszego dnia w życiu. Choć wiele historii miłosnych z reality show kończy się szybciej, niż zdąży się rozwinąć, ta historia pokazuje, że prawdziwa miłość potrafi przetrwać poza kamerami. Chris Ducci, zwycięzca pierwszej edycji Hotelu Paradise, ogłosił właśnie, że już za kilkadziesiąt dni stanie na ślubnym kobiercu. Widzowie nie kryją wzruszenia, a jego droga do szczęścia budzi prawdziwy podziw. Popularne reality show Hotel Paradise niejednokrotnie było sceną dramatycznych wydarzeń. Ostatnie miesiące przyniosły wiele bolesnych wiadomości. Śmierć Souni Szklanowskiej, uczestniczki jednej z edycji, poruszyła opinię publiczną i przypomniała o presji, jaką może nieść udział w medialnym show. Jej odejście stało się impulsem do głośnych dyskusji o zdrowiu psychicznym i roli wsparcia po zakończeniu programu. Na tle tych tragicznych doniesień wciąż pojawiają się też jaśniejsze momenty historie, które przywracają wiarę w sens takich programów. Uczestnicy, choć często oceniani powierzchownie, nierzadko wynoszą z planu cenne przyjaźnie, doświadczenia i jak w przypadku Chrisa Ducciego miłość na całe życie. Chris, który zdobył serca widzów podczas pierwszej edycji Hotelu Paradise, ogłosił w mediach społecznościowych, że już wkrótce weźmie ślub z Moniką Czajkowską, swoją partnerką i matką ich dwóch córek. Informacja ta wywołała prawdziwą falę emocji. czterdzieści siedem dni do ślubu, napisał Ducci w poniedziałek, wywołując ekscytację wśród fanów. Ich historia nie zaczęła się jednak w rajskiej willi na egzotycznej wyspie, lecz na planie teledysku innego uczestnika show, Mate Palmere. Po zakończeniu programu życie Chrisa potoczyło się spokojnym torem, z dala od blasku fleszy. Dziś razem z Moniką tworzą stabilny, ciepły dom, a ślub ma być przypieczętowaniem tej dojrzałej relacji. Tymczasem w innym zakątku Polski inna była uczestniczka Hotelu Paradise, Aleksandra Saków z piątej edycji, również przeżywa intensywny czas. Choć jej przygoda z programem była krótka, to życie prywatne przyniosło jej znacznie większe zmiany niż jakikolwiek show. W maju dwa tysiące dwudziestego czwartego roku Aleksandra została mamą syna Ignacego, a rok później, dokładnie w Dzień Matki, urodziła drugiego syna Maurycego. Internauci zareagowali entuzjastycznie na jej post z fotografią noworodka. To kolejny przykład na to, że prawdziwe szczęście często zaczyna się tam, gdzie kończą się kamery. Choć Hotel Paradise dla jednych staje się krótką przygodą, dla innych, jak Chris i Monika, jest początkiem prawdziwej drogi. Ich historia pokazuje, że czasem reality show potrafi być czymś więcej niż tylko rozrywką. Potrafi połączyć ludzi na długie lata. Para konsekwentnie trzyma się z dala od plotek i medialnych skandali, stawiając na wartości, zaufanie i bliskość.
Fani nie kryją wzruszenia i dumy. Uwielbiam was oglądać, bądźcie już zawsze tak szczęśliwi, jesteście cudowną parą, to tylko jeden z licznych komentarzy pełnych życzliwości i wsparcia. Pod postem Chrisa roi się od gratulacji i życzeń szczęścia. A ty? Czy wierzysz, że w reality show można znaleźć miłość na całe życie? Daj znać w komentarzu i podziel się tą inspirującą historią.